Gabriele Mandel Khan, Odzież i turbany. Islam wykazuje ogromną różnorodność etniczną, z czym wiąże się rozmaitość zwyczajów i ubiorów. Religia nie narzucała wyznawcom przymusu noszenia określonych strojów, więc przez stulecia Arabowie ubierali się według lokalnych zwyczajów. Innymi słowy, dla kultury muzułmańskiej nie jest typowy żaden konkretny ubiór. Nosi się odzież będącą wytworem tradycji. Wyjątkowy charakter ma natomiast arabskie nakrycie głowy. Zwykle wskazywało ono na pochodzenie etniczne, pozycję społeczną, znaczenie danej osoby i pełnione przez nią funkcje, również religijne. Wpływało to na wielość form, stylów i sposobów przykrywania głowy. Najbardziej charakterystyczny jest turban sarik, od którego pochodzi słowo tulipan. Jest to szeroki pas tkaniny o długości pięć lub sześć metrów, złożony bądź zwinięty, burma, i dodatkowo okręcony wokół sztywnej, okrągłej czapeczki. Do modlitwy muzułmańscy mężczyźni zakładają zwykłą czapeczkę, takkę, a kobiety okrywają się chustą, co jednak nie jest ich obowiązkiem, ponieważ wierni wykonują czołobicia, ich nakrycia głowy są pozbawione daszków. Zielony kolor turbanu to znak, że jego właściciel odbył pielgrzymkę do Mekki. Imam zwyczajowo zakłada czerwony fez. Jeśli odbył pielgrzymkę, fez może być w kolorze zielonym, owinięty długim białym pasem z nakładającymi się fałdami. Ajatollohowie noszą czarny zawijany turban okrywający czoło.